Przykrywanie postawą zewnętrzną jakiejś śmierci, którą się w sobie niesie, o tym mówi dzisiejsza biada. Dodatkowo taka postawa wnoszona w relacje sprawia, że stajemy się albo zgorszeniem, czyli czynimy kogoś gorszym, dajemy usprawiedliwienie dla zła w życiu tej osoby. Ktoś sobie może powiedzieć, a skoro inni tak robią, to ja też mogę. A po drugie, to niszczymy, zrywamy relacje, bo wnosimy jakiś fałsz w tą relację. Po co to robimy? No, żeby były realizowane nasze potrzeby, zapominając o tym, że to my jesteśmy odpowiedzialni za realizację własnych potrzeb i za właściwe zakomunikowanie innym, zaproszenie ich do tego, tam gdzie tego potrzebujemy, żeby nam w tym pomogli, a nie zmuszanie, nie szantażowanie, nie wymuszanie swoją jakąś właśnie fałszywą postawą tego, żeby osiągnąć jakieś swoje cele, chociażby poczucie bycia akceptowanym.